Cześć wszystkim. Dzisiejszy odcinek będzie taki troszeczkę dokumentalno-archiwalny. Chciałem Wam zaprezentować żyłkę kwarców, która była no, troszeczkę oprószona złotkiem. Takie miejsca jeszcze są dostępne. No, niełatwo znaleźć, to muszę przyznać, trochę mi czasu to zajęło. Z góry przepraszam za jakość obrazu, gdyż to było nagrywane gdzieś w okolicach 2017 bądź 2018 roku i wtedy do nagrań używałem po prostu zwykłego telefonu komórkowego. No jeszcze nie wiedziałem, że będę się tym zajmował troszeczkę w bardziej zaawansowany sposób. Także zapraszam do obejrzenia i pozdrawiam wszystkich poszukiwaczy złota.
Witam. Dzisiaj sprawdzamy kolejne miejsca. Taki oto urokliwy strumyczek się trafił z wieloma wodospadami. Później zejdę niżej, to z dołu nagram, jak to super wygląda wszystko. No cóż, żwir tak czerwony, ale zobaczymy, czy coś tutaj jest w ogóle. Ok, pierwsze płukanie. Jak coś będzie, to nagrywam. Po przepłukaniu miski, uwaga, to dobre światło złapię i może ostrość. <laughs> Takie trzy duże kawały. Super, super. Jestem zadowolony. Zaraz zrobię porównanie do czegoś. Nie wiem, co znajdę w kieszeni. O ile coś znajdę. Moment. Może być 50 groszy. Proszę. Takiej wielkości. Ok, jak jeszcze wyjdzie coś fajnego, to nagram. Kopiemy, kopiemy. A teraz pokażę zbrodnicze ustawienie płuczki. Zobaczymy, czy coś się zatrzyma w ogóle.
Zobaczymy, jak próbki wyjdą. Jak będzie ok, to może tutaj wrócimy. Albo z cięższym sprzętem, albo z większym zapałem. Że przerzuciłem 4 wiadra. Takie zwykłe 10-litrowe, czyli tam gdzieś koło 20 kilo jest. No i teraz będziemy patrzeć, czy coś żeśmy złowili. Nie wiem, jak to będzie widać na telefonie, bo się... Wow! Aha! Pierwsze dwa kawałki duże. No troszkę tego jest. Takie wstępne przepłukanie tylko. Jak widać, dość duże. A coś do porównania. Tym razem 20 groszy. Proszę. No, oczywiście jeszcze jest dużo małych kawałków, tylko muszę to w domu dobrze przepłukać. Dobra, do następnego. Jeszcze na koniec parę fotek wrzucę też. Fajne miejsce klimatyczne. Wodospadzik za wodospadzikiem. Dobra, cześć.
Gdy schodziłem w dół rzeki, myśląc, że to koniec przygody, zauważyłem małą dziurę w skale. Z ciekawości podszedłem i okazało się, że w tej szczelinie jest cała masa pirytu. W takiej ilości, że można by było łopatą spokojnie go wyciągać. Stojąc obok znaleziska, dostrzegłem jednak jeszcze coś interesującego, a mianowicie żyłę kwarcu. Bez zbędnego namysłu pobiegłem po dwa wiadra i postanowiłem zrobić test tego kwarcu na obecność złota.
Kwarc ten był na tyle pokruszony i zwietrzały, że bez problemu z małą pomocą łopaty mogłem go wyciągnąć.
Po napełnieniu wiader przepłukałem jeszcze tą drobnicę, która wypadła podczas wyciągania kwarców i już wiedziałem, że trafiłem na coś fajnego. Zabrałem urobek do domu i w zupełnie amatorski sposób rozkruszyłem zawartość dwóch wiader na przysłowiowy pył za pomocą dwóch większych młotków. Pył wsypałem na miskę do płukania złota. Po dość długim płukaniu mym oczom ukazały się pierwsze złociny. Chciałem bliżej przyjrzeć się temu materiałowi, więc wrzuciłem odrobinę pod mój bardzo amatorski mikroskop. Moim oczom ukazały się bardzo wspaniałe i ostro zakończone złociny. W ten sposób odkryłem swoją pierwszą w życiu żyłę złota. Efektem z dwóch wiader kwarcu kończymy tą relację. Dziękuję wszystkim za obejrzenie materiału. Jeżeli się podobało, jak zwykle subskrypcja, łapka do góry i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!